Jak toksyczna osoba reaguje na samotność? Toksyczni ludzie zdecydowanie nie mogą być sami przez większość czasu. Zawsze muszą mieć widzów, popleczników, swoich parobków czy tak zwane latające małpy. Nie oznacza to jednak, że mają wielu przyjaciół, ale mogą mieć wielu znajomych, czytaj pseudoznajomych. Ba, zawsze mają wielu znajomych. Dlaczego? Ponieważ toksyk wówczas czuje, że jest kimś kimś ważnym. U popaprańca wszystko zależy od ego lub tego, czy ma jakąś wartość. Toksyk zawsze musi mieć dużo ludzi w swoim kręgu. Dlatego zawsze są ostentacyjni, pozorni, pewni siebie, kiedy się z nimi kłócisz. W trakcie kłótni używają sztandarowego argumentu i mówią ci coś w stylu: no cóż, nie masz w ogóle przyjaciół, albo zobacz, zobacz jak wielu ludzi mnie ceni, a ty? Ilu masz znajomych? No, pytam się ilu? Albo zobacz, ilu ja mam znajomych. Albo tym podobne. Ponieważ toksyczni ludzie oceniają, kategoryzują kogoś na podstawie liczby przyjaciół, mimo że większość przyjaciół czy znajomych popaprańca to tylko znajomi lub ludzie, na których nigdy nie mógłby polegać. To ludzie dwulicowi, fałszywi i płytcy. To także kolejna wskazówka, jak zdradzają popaprańcy. Kiedy toksyk zdradza, najczęściej nie zdradza nas tylko z jedną osobą. Mamy cały harem, kolejkę ludzi zombie, ludzi bez duszy. Zawsze jest tak wiele ofiar, kochanek, kochanków. Zawsze musi być więcej, więcej i więcej, ponieważ śmierć czy wyschnięcie toksycznej osoby to bycie samotnym i nieposiadanie nikogo.